Witajcie, kochani, dzień dobry. Dzisiaj jest już czwartek, 17 lipiec. Zapraszam na czytanie Słowa Bożego. Pomódlmy się. Dobry Boże, dziękuję Ci za ten nadchodzący dzień, Panie. Bądź z nami tego dnia, Boże. Kieruj nas i nas prowadź. Opiekuj się nami, żeby nam stopa się nie podwinęła, Panie. Opiekuj się nami, żebyśmy kroczyli odważnie z Tobą, mówiąc o Tobie, wierząc, że Ty jesteś, Panie, że Ty wszystko widzisz, że możemy pokładać nadzieję w Tobie i zaufanie. Dziękujemy Ci za Twoje słowo. Przemawiaj do nas, Panie. Podczas czasu, kiedy czytamy i słuchamy Twojego słowa, umacniaj naszą wiarę. Pomóż nam oddawać czas Tobie każdego dnia. Pomóż nam postawić Ciebie na pierwszym miejscu w naszym życiu. Pomóż nam zaufać, Boże. Dziękujemy Ci, że opiekujesz się naszymi rodzinami, Panie. Umacniaj nasze rodziny, uzdrawiaj, oddalaj wszelkie zło i otaczaj swoją opieką, Boże. Kochamy Cię i modlimy się w imię Jezusa Chrystusa, naszego Wybawiciela i naszego Pana. Amen. Witajcie, kochani, zapraszam. Zaczniemy od Księgi Liczb, rozdział 13. Pobyt w oazie Kadesz. Wysłanie świadowców do Kanaanu. Jahwe przemówił do Mojżesza: wyślij mężów, aby przebadali ziemię Kanaan, którą przeznaczam dla synów Izraela. Wyślijcie po jednym mężu z każdego pokolenia waszych ojców i to same osoby znaczniejsze. Mojżesz wysłał ich z pustyni Paran, jak mu to Jahwe nakazał, a wszyscy ci mężowie byli wodzami synów Izraela. A oto ich imiona. Z pokolenia Rubena Szamua, syn Zakura. Z pokolenia Symeona Szafat, syn Choriego. Z pokolenia Judy Kaleb, syn Jefunnego. Z pokolenia Issachara Jigal, syn Józefa. Z pokolenia Efraima Hoszea, syn Nuna. Z pokolenia Beniamina Palti, syn Rufui.
Z pokolenia Zebulona Gadiel, syn Sodiego. Z pokolenia Józefa, z linii Manassego, Gadi, syn Susiego. Hello, reading in Polish. <clears throat> Z pokolenia Dana Amiel, syn Gamaliego. Z pokolenia Ashera Setur, syn Mikaela. Z pokolenia Neftalego Nachbi, syn Wafsiego. Z pokolenia Gada Geuel, syn Makiego. Oto imiona mężów, których wysłał Mojżesz w celu poznania tej ziemi, a Hoszei, synowi Nuna, nadał Mojżesz imię Jozue. Wysłał ich więc Mojżesz, aby zbadali ziemię Kanaan, mówiąc do nich: idźcie przez Negeb i wejdźcie na góry. Przyjrzyjcie się tej ziemi, jak ona wygląda i czy lud, który ją zamieszkuje, jest silny, czy też słaby, nieliczny, czy mnogi. Zobaczcie też, jaka jest ta ziemia, którą on zamieszkuje, dobra czy zła. I jakie są miasta, w których mieszka, czy są to obozowiska, czy też twierdze, czy gleba tam żyzna, czy jałowa, czy rosną na niej drzewa, czy nie. A postępujcie sobie mężnie. Weźcie też trochę owoców z tej ziemi. A był to właśnie okres dojrzewania winogron. Poszli więc i badali kraj od pustyni Cin po Rechob w kierunku Hamat. Naprzód weszli do Negebu i doszli aż do Hebronu. Tam mieszkali Achiman, Szeszaj i Talmaj, potomkowie Anaka. A Hebron zbudowano 7 lat przed zbudowaniem Coan w Egipcie. Dotarli aż do doliny Eszkol, tam ucięli latorośl z jednym gronem winnym i nieśli ją we dwóch na drążku. Wzięli także nieco owoców granatowca i trochę fig, a miejscowość ta nosi nazwę Dolina Eszkol, właśnie z powodu grona winnego, które tam ucięli synowie Izraela. Witajcie, kochani.
Po upływie 40 dni powrócili. Po poznaniu kraju szli więc i dotarli do Mojżesza, Arona i całej społeczności Izraelitów w Kadesz, na pustyni Paran, zdając sprawę im i całej społeczności. Pokazali też owoce tego kraju, opowiadając mu, tak mówili: Weszliśmy do ziemi, do której nas wysłałeś. Rzeczywiście opływa ona w mleko i miód, a oto i jej owoce. Jednakże lud, który mieszka w tej ziemi, jest silny, a miasta są warowne i bardzo wielkie. Widzieliśmy tam również potomków Anaka, Analekici mieszkający w południowej części kraju, a Hityci, Jebuzyci i Amoryci mieszkają w górach. Nad morzem zaś i nad Jordanem mieszkają Kanaanici. Kaleb uspokajał lud szemrzący przeciw Mojżeszowi, mówiąc: ruszajmy więc i bierzmy tę ziemię w posiadanie, bo z pewnością potrafimy nią zawładnąć. Ale mężowie, którzy chodzili z nim na zwiady, powiedzieli: nie możemy wyruszać przeciw temu ludowi, bo jest on silniejszy od nas. I rozpuścili wśród Izraelitów przesadne wieści o ziemi, którą poznali. Kraj, przez który wędrowaliśmy, aby go zbadać, to kraj wyniszczający swoich mieszkańców. Wszystek zaś lud, który widzieliśmy, to ludzie rośli. Widzieliśmy tam i olbrzymów, bo potomkowie Anaka należą do olbrzymów. Sami sobie wydawaliśmy się szarańczą i takimi byliśmy też w ich oczach. I tutaj zakończymy Księgę Liczb, rozdział 13. I teraz przeczytamy Księgę Psalmów, 41, werset 1 do 10. Szczęść Boże, witajcie kochani, słuchajcie Słowa Bożego. Niech was umacnia. Modlitwa w chorobie. Uwaga dla kierownika chóru, psalm Dawida. Błogosławiony, kto się troszczy o biednego, w dniu niedoli Jahwe go wybawi. Jahwe otoczy go opieką, zachowa przy życiu i pozwoli mu zaznać szczęścia na ziemi. Nie wyda go na pastwę jego nieprzyjaciół. Jahwe pokrzepi go na łożu boleści. W czas choroby wszelką niemoc jego odmieni. Wołam więc, Jahwe, zmiłuj się nade mną, przywróć mi zdrowie, zgrzeszyłem bowiem przeciwko Tobie.
Złorzeczą mi moi przeciwnicy, kiedyż umrze wreszcie i kiedy zaginie imię jego. A gdy mnie, który odwiedzi, przemawia fałszywie, w sercu swym niegodziwość gromadzi, a gdy odejdzie precz, rozpowiada dookoła. Wszyscy, którzy mnie nienawidzą, szepcą wspólnie przeciw mnie i snują o mnie najgorsze przewidywania. Drąży go nieuleczalna niemoc, położył się i już nie powstanie. Nawet przyjaciel mój, na którym polegałem i który chleb mój spożywał, podstępnie przeciw mnie wystąpił. I to była Księga Psalmów 41. I teraz przeczytamy Księgę Przysłów 18, werset 5 i 6. Język złośliwca nie jest rzeczą godną okazywać względy bezbożnemu, by pognębić sprawiedliwego w sądzie. Wargi głupiego wściągają go do zwady, a usta jego domagają się razów. I to była Księga Przysłów 18. I zakończymy, kochani, Apokalipsą Jana, rozdział 12. Losy Kościoła. <clears throat> Niewiasta obleczona w słońce i smok. Potem ukazał się wielki znak na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. Jest brzemienna i woła w bólach i mękach rodzenia. Ukazał się też inny znak na niebie. Oto wielki smok ognisty, ma 7 głów i 10 rogów, a na głowach 7 diademów. Ogon jego zamiata trzecią część gwiazd z nieba i zrzucił je na ziemię. Smok stanął przed mającą urodzić niewiastą, ażeby skoro tylko porodzi, pożreć jej dziecko. I porodziła syna, mężczyznę, który będzie pasł wszystkie narody rózgą żelazną. Dziecko jej zostało porwane do Boga i do Jego tronu. Niewiasta zaś zbiegła na pustynię, gdzie na miejsce przygotowane przez Boga, tam będzie, gdzie ma miejsce przygotowane przez Boga. Tam będzie żywiona przez 1260 dni. Nastąpiła walka w niebie. Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem i wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł i nie było już dla nich miejsca w niebie.
Strącony został wielki smok, wąż starodawny, nazywany diabłem i szatanem, zwodzący całą zamieszkałą ziemię, a z nim strąceni zostali jego aniołowie. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo strącony został oskarżyciel naszych braci, który dniem i nocą oskarża ich przed naszym Bogiem. A oni zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali życia swego aż do śmierci. Dlatego radujcie się niebiosa i ich mieszkańcy, biada ziemi i morzu, bo zstąpił do was diabeł, pałając wielkim gniewem, świadom, że mało ma czasu. A kiedy smok spostrzegł, że został strącony na ziemię, zaczął prześladować niewiastę, która porodziła mężczyznę, a dano niewieście dwa skrzydła orła wielkiego, aby leciała na pustynię, na swoje miejsce. Tam ją żywią przez czas i czasy i połowę czasu, z dala od węża. A wąż wypuścił z paszczy za niewiastą wodę, jak rzekę, żeby ją rzeka porwała. Lecz ziemia przyszła pomocą niewieście. Otworzyła ziemia swoją paszczę i pochłonęła rzekę, którą smok wypuścił z paszczy. I rozgniewał się smok na niewiastę i odszedł, by rozpocząć walkę z resztą jej potomstwa, z tymi, co strzegą przykazań Bożych i mają świadectwo Jezusa i staną na piaszczystym brzegu morskim. I tutaj zakończymy Apokalipsę Jana, kochani. Rozdział 12. Więc dziękuję, że jesteście ze mną. Zapraszam, kochani. Za każdym razem, jak czytam Słowo Boże, zapraszam, żebyście tak samo słuchali i umacniali się w tej wierze, którą mamy, w tym darze, który jest dostępny nam, bo to jest taki dar, że możemy czytać Słowo Boże, że możemy zastanowić się nad tym, że Jezus Chrystus jest naszym Panem i nas wybawił od śmierci, od grzechu. Więc bierzmy na siebie nowe szaty, bierzmy na siebie tą łaskę zbawienia, nie żyjąc w grzechu, nie żyjąc w lęku, tylko żyjąc z Bogiem, umacniając się, że On nas kocha, że On o wszystkim wie, On zna nasze serca i zanosząc Bogu wszystkie nasze problemy, bo tylko Jemu możemy się naprawdę zwierzyć i tylko On może nam pomóc. Więc dziękuję jeszcze raz. Wspaniałego dnia dla Was i zapraszam, kochani. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.